Hej, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudowałem sztuczną rzekę obok mojego domku oraz jak zdobyłem beacon na moim świecie w Minecraft, więc polecam oglądać do końca. Na samym początku musiałem wytypować trasę, przez którą będzie biegła moja rzeka oraz miejsce, w którym pojawi się mostek do mojego domu. Jeszcze zanim przejdziemy dalej, to możesz zostawić subika z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę oraz możesz też wpaść na mojego Discorda, link w opisie. Jako pierwszy wybudowałem wodospad, żeby móc go połączyć razem ze źródłem mojej rzeki oraz drugim wodospadem wpadającym do mojej jaskini. Dobra, widzowie, jak widzicie, skończyłem budować wodospad. Jest ładny, ale mi się wydaje, że nie jest idealny, ale to już nie będę go poprawiać, bo już troszkę mi się nie chce. I ogólnie to tutaj dodałem takie dymki, jakby ogniska dodałem, żeby się wydawało, że tutaj jest tak, że tutaj od tego wodospadu taka para leci, taka mgła, czy coś tego typu. Mi się wydaje, że to wygląda dość dobrze. Ogólnie cały ten wodospad wygląda dość dobrze, mi się podoba. I też będzie fajnie go widać z mojego statku, który będziemy dokończyć, ale to już nie w tym odcinku, bo ten statek to już w ogóle jest trochę tragedia z tym dokończaniem go. Ale ja już zabieram się za budowę. W tej części wykopię korytarz, jaki do którego do-, za chwilę wleję wodę oraz postawię tam ozdobne roślinki. Dobra, widzowie, jak widzicie, skończyłem budować tu koryto rzeki. Za chwilę będę je jeszcze wypełniać wodą, piaskiem i w ogóle też roślinami, a na sam koniec jeszcze trochę to tutaj ozdobię naokoło, w sensie tutaj tą okolicę, pewnie dorobię jakieś drzewko, taką jakby przewrót-, no może nie przewróconą, ale taką schyloną trochę lipę, czy coś tego typu. Lipę? Nie wiem, jak to się nazywa zbytnio, ale coś tego typu. Tutaj widzicie już źródełko, jest to sobie zobaczycie za chwilę, bo trochę, trochę się spóźniłem z nagrywaniem tego. Ale ogólnie tu już jest wszystko zrobione, tutaj jest już do tego wodospadu, o tutaj pociągnięte wszystko, już jest gotowe. Więc teraz zobaczycie, jak ozdabiam całą tą okolicę. Teraz zbuduję źródełko, z którego woda zasili całą moją rzekę oraz dwa wodospady.
Do wypełnienia koryta użyję piasku, z który wykopałem z wysepki, na której będę budować domek letniskowy za dwa odcinki. Z samym piaskiem, bez wody i żadnych ozdób wygląda to trochę dziwnie, ale za chwilę wszystko się zmieni. Szybko wypełniliśmy wszystko wodą, zacząłem stawiać pierwsze sipikle, do tego postawiłem jeszcze krzaczki z rafy kolorowej, a na koniec dodałem trochę traw morskich. Dobra widzowie, jak widzicie, skończyłem już budować tutaj wszystko. Może tego nie widać zbyt dobrze, bo niestety na shaderkach troszkę się to psuje, ale jak widzicie, tutaj zbudowałem już jaskinię, tutaj dodałem jeszcze w międzyczasie kolce. Wszędzie tutaj w środku już jest roślinność, roślinki i wszystko. A teraz będziemy budować, jak widzicie, tu już sobie posadziłem drzewka, bo mam taki zamiar, żeby zbudować tutaj jedno customowe drzewko takie w tym miejscu, bo ogólnie obok tej rzeki wszędzie tu naokoło będą takie, będzie las składający się z, głównie z customowych drzew, przy których będzie, przy których budowa będzie wymagać większość serwera, no bo jednak trochę ich tu będzie, w sensie drzew. No, a teraz już zaczynam budowę tutaj takich ozdób, jak na przykład tutaj będą jakieś bambusy, jakieś roślinki, jakieś kwiatki, tutaj będą drzewka pewnie, chociaż z drzewkami to się chyba powstrzymam trochę, tam będzie drzewko, ale będą też kamyczki, więc wy to teraz wszystko sobie zobaczycie.
Na samym początku postanowiłem, że postawię rośliny ozdobne przy źródle oraz wodospadzie. Następnie wybudowałem mostek, który będzie prowadził do mojego domu, który został wybudowany w poprzednim odcinku, do którego serdecznie zapraszam. Później wybudowałem ozdobne kamienie z andezytu i stone'a, które będą ozdabiać brzeg całej mojej budowli. Teraz zobaczycie klipy z tego, jak wygląda cała rzeka, a za chwilę zobaczycie, jak zbudowałem beacona.
All the faces you read when the grass ain't green, when you fix everything. I don't know about you, but I gotta get it out, and I don't know how soon. But if we die, I wanna bring the whole thing. Who cares about a game when it's all been replaced? Each level feels the same. It really goes either way. I don't know about you, but I gotta get it out, and I don't know how soon.
But if we die, I wanna play the whole thing. Just another world and I gotta get a grip of and hold on to. Just another world and I gotta get a grip of and hold on.
Z drugiej strony może...
Dobra, jak mogliście widzieć w tym całym filmie, tutaj stoi beacon z efektem speeda. No, speeda często też go zmieniam na haste, jak bardzo potrzebuję.
Tutaj będzie stolik, nie? Stolik tutaj będzie cudownie się prezentował.
Ale ogólnie bez tego beacona moja praca trochę dłużej by mi zeszła, bo tutaj potrzebowałem go dość mocno też na przykład do stone'a, z który został tutaj, gdzie tutaj rzeka jest zbudowana ze stone'a od spodu.
To zrobimy. I tutaj...
A teraz zobaczycie, jak zdobyłem beacon, znaczy jak go skraftowałem i tego typu rzeczy, jak zabiłem Withera.
No nie jest to chyba najlepszy design.
Wither, tak jak każdy minecraftowy boss, jest łatwy do pokonania, więc nie było z tym najmniejszego problemu. Mimo tego, że trochę mi uciekł. Dobra widzowie, jak widzicie, zdobyłem gwiazdę razem z Jodą, a Joda się niestety nie może odzywać, bo nie ma mikrofonu. Ale teraz idziemy craftować beacona. Dobra widzowie, ja właśnie craftuję beacon. Joda właśnie już zaczął budować piramidkę, ale piramidkę zobaczycie teraz, jak będziemy budować na replay modzie. Dobra widzowie, to ta chwila, gdy stawiam beacona i aktywuję go na haste'a. No właśnie, już się uruchomił. Gdyż właśnie albo w następnym odcinku, albo za kilka odcinków będziemy przebudować całego spawna i to nie zajmie zbyt sz-, i to szybko się nie uda. Więc po to jest beacon, żeby tutaj pozbierać te klocki i w ogóle. Ale to już zobaczycie w następnym odcinku, a teraz wracamy do budowy rzeki. Lecz już to na wszystko w tym odcinku. Jeżeli Ci się spodobał, możesz zostawić łapkę w górę oraz napisać komentarz, jak Ci się podobał mój projekt. A teraz pa pa i cześć!